Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Rowerowych Porad. Dziś opowiem Wam, jak zdjąć łańcuch z roweru. Kiedy łańcuch nam się już wyciągnie, o czym opowiadałem w jednym z poprzednich odcinków, bądź na przykład chcemy łańcuch wyczyścić i wyczyścić także napęd, o czym również opowiadałem, no trzeba będzie go po prostu rozkuć, żeby zdjąć go z napędu. I w tym celu, jeżeli łańcuch mamy cały skuty, będzie potrzebny rozkuwacz, taki mały przyrząd. Ewentualnie, jeżeli na łańcuch jest założona spinka, no wystarczy po prostu taką spinkę zdjąć. Aby było łatwo to zrobić, najlepiej ustawić łańcuch na najmniejszej tarczy z przodu i najmniejszej zębatce z tyłu. Jest to oczywiście wtedy łańcuch będzie skrzyżowany, ale to zrobimy tylko w tym celu, żeby go zdjąć. Dobrze jest również zdjąć sobie łańcuch z przodu z korby. Będzie wtedy po prostu łatwiej go nam rozkuć, nie będzie on taki napięty. I za chwilkę pokażę Wam dokładnie, jak się go rozkuwa. To na początek pokażę Wam, jak wygląda skuwacz. Tutaj mamy bolec, którym wkręcamy i wykręcamy. Tutaj są specjalne uchwyty, w które wsuwamy łańcuch. I tutaj z tej strony mam nakrętkę, która po prostu pozwala docisnąć z drugiej strony łańcuch i za chwilkę zobaczycie, jak to dokładnie wygląda. I pokazuję Wam to w takich bardziej zewnętrznych warunkach. Po prostu będzie łatwiej pokazać niż na rowerze. Mamy łańcuch. Wkładam sobie łańcuch tutaj w skuwacz, dociskam nakrętką z jednej strony i z drugiej strony kręcę w ten sposób, żeby ten trzpień, który tutaj mamy, ten bolec, wszedł po prostu centralnie w sworzeń, który mamy, w ten bolczyk w łańcuchu. I jeżeli on dobrze tutaj nam wejdzie, starczy z wczuciem kręcić i ten bolec zostanie, ten trzpień zostanie wypchnięty. I teraz powiem Wam jeszcze tak, jeżeli chcecie tylko zdjąć łańcuch na chwilę, nie macie spinki, którą za chwilkę założycie, to y, warto zadbać o to, żeby tego, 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 tego bolca, tego trzpienia nie wypchnąć po prostu całkowicie. Najlepiej będzie, jeżeli on zostanie w tej bocznej ściance. Nie jest to takie proste. Ja spróbuję to zrobić. Najlepiej w, po prostu wyciskać go po trochu, cofać i patrzeć, na jakim etapie jest tutaj to skuwanie.
Warto to zrobić z tego względu, że skuwanie, rozkuwanie łańcucha w ogóle jest niezalecane przez producentów. Shimano nie zaleca w ogóle e, tym samym, tym samym bolcem po prostu, e, po prostu skuwać e, ponownie łańcuch. Należałoby kupić później taki specjalny pin do skuwania, co nie kosztuje mało i w pewnym momencie wychodzi na to, że i tak lepiej kupić sobie spinkę, bo wyjdzie nas to taniej. Patrzę, ale jeszcze spróbuję za chwilkę go tu rozkręcić. Ok, udało mi się rozkuć łańcuch w ten sposób, że ten pin został tutaj jeszcze w bocznej ściance. Udało się wyjąć tutaj tą pozostałą e, część i to właśnie polecam, żeby robić, jeżeli chcecie założyć łańcuch z powrotem. Jeżeli nie, jeżeli zakładacie nowy łańcuch, to nie ma żadnego znaczenia, można sobie spokojnie ten pin wypchnąć do końca. I kiedy już zakładamy łańcuch, łączymy te dwie części. Pin tym razem wysunięty wkładamy od drugiej strony, od strony tutaj naszego skuwacza, tego bolca od skuwacza. Należy to wszystko ustawić równo, tak żeby było w jednej linii i podczas wkręcania sprawdzać, patrzeć dokładnie, czy się coś nie krzywi, czy wchodzi on e, dobrze. Ok, wpiąłem pin na swoje miejsce, chociaż powiem Wam szczerze, nie było to takie proste. Bardzo łatwo pokrzywić mm, po prostu tutaj ten pin przy wkręcaniu, więc tej metody tak w ogóle, jak widzę, sam producent y, łańcucha nie polecał, ja też nie jestem aż tak do tego przekonany. I jest druga ewentualnie metoda, zwłaszcza jeżeli kupujecie nowy łańcuch, dostajecie do łańcucha specjalny pin, specjalny trzpień. On jest dłuższy niż normalny pin, po prostu po jego wkręceniu e, łamujemy końcówkę i za chwilkę pokażę Wam, jak to zrobić. I aby spiąć łańcuch tym specjalnym trzpieniem, który dostajemy z nowym łańcuchem, przygotowujemy łańcuch tak, żeby z jednej strony były ogniwa zewnętrzne, z drugiej strony wewnętrzne. Łączymy je ze sobą. I teraz ten trzpień wygląda tak, że z jednej strony jest no, lekko zaostrzony, z drugiej strony jest bardziej spłaszczony, więc tą bardziej zaostrzoną częścią wsuwamy go po prostu, on tutaj powinien bez trudu wejść do łańcucha. Jest to taka specjalna prowadnica i tylko będzie nam ten trzpień właściwy wystawał. I wkładamy do skuwacza i po prostu skuwamy. I tutaj oczywiście przy skuwaniu też należy sprawdzić, czy wszystko idzie prosto, ale ta prowadnica bardzo pomaga w tym, żeby ten trzpień, o, tu bardzo ładnie wchodzi. Bez w zasadzie większego problemu, nie trzeba, no może pod koniec troszeczkę siły użyć.
I kręcimy go do momentu, kiedy ten nowy trzpień, ten pin nie wejdzie, nie schowa się w łańcuchu. I teraz to, co tutaj nam zostaje, ten, ten bolec prowadzący, ułamujemy szczypcami czy kombinerkami. O, zeskoczyło. Łańcuch jest skuty, teraz trzeba tylko sprawdzić, czy w tym miejscu skucia pracuje odpowiednio, czy pracuje sobie luźno. Jeżeli nie, można skuwaczem delikatnie jeszcze go po prostu wcisnąć lub wycisnąć w jedną bądź w drugą stronę. Mi się akurat udało go idealnie tutaj w, wkłuć, ale jeżeli jest nie tak, można to lekko poprawić. I drugą metodą jest użycie takiej oto spinki. Mamy tutaj dwie części. Łańcuch przygotowujemy w ten sposób, że żeby z dwóch stron były części wewnętrzne. I tutaj wystarczy wpiąć po prostu spinkę w ten łańcuch z jednej strony, wpiąć spinkę z drugiej strony. Łączymy je, tutaj są wewnętrzne bolce, które po prostu trzeba do siebie dopasować. O, i wystarczy lekko szarpnąć i taka spinka jest już, jest już na swoim miejscu. I od razu powiem, jakie są zalety i jakie są wady takich spinek. Wiele osób boi się, że spinka może się zerwać. Powiem Wam tak, mi się nigdy nie zdarzyło, ale ja jeżdżę w zasadzie turystycznie, rekreacyjnie, czasem tam trochę mocniej gdzieś cisnę, mocniej depnę, ale nadal nie, raczej nie mam takiego, takich, takich okazji, żeby po prostu łańcuch zerwać. Ale właśnie widzicie, może się równie dobrze łańcuch zerwać. To nie jest tak, że od razu spinka musi polecieć, może się zerwać także łańcuch. Ja nie miałem z tym nigdy problemu, każdemu polecam używanie spinki, ponieważ jest ona bardzo, ale to bardzo wygodna po prostu przy zdejmowaniu łańcucha do czyszczenia, do mycia. Taką spinkę można ręcznie, można specjalnym przyrządem, szczypczykami można sobie bez żadnego trudu zdjąć, nie trzeba się bawić w żadne skuwanie, zakuwanie, kupowanie nowych bolców, pinów, nie ma żadnego problemu tutaj, żeby sobie z takiej spinki korzystać. Ona kosztuje kilka, góra kilkanaście złotych. Także każdemu polecam właśnie używanie takich spineczek. Ja do zwykłego skuwania raczej już nie wrócę, aczkolwiek oczywiście na wyjazdach warto ze sobą wozić, um, wozić ze sobą taki skuwacz, z tego względu, że nigdy nie wiadomo, kiedy może nam się łańcuch zerwać i taki skuwacz jest wtedy na wagę złota, bo skuwanie gdzieś jakimiś szpikulcami, kamieniami łańcucha słyszałem, że jest możliwe, ale jest to bardzo, bardzo upierdliwe i trudne. I tak jak widzieliście, spięcie, rozpięcie łańcucha nie jest wcale takie trudne, zwłaszcza jeżeli ma się spinkę. A tymczasem dziękuję Wam za oglądanie. Trzymajcie się, hej!